Taniec to dla nich pasja, sposób na życie i spełnienie marzeń. Około tysiąca uczestników zaprezentowało się w dwudziestym piątym Ogólnopolskim Przeglądzie Zespołów Tanecznych Tańcowadła.
Widzicie, po prostu no, jesteśmy młodzi, ambitni, tak, i chcemy się, i, i piękni, i chcemy się zaprezentować, a zarówno pokazać, że w każdym wieku można y, zatańczyć i, no, i można realizować swoje pasje.
Sam taniec wyróżnia osoby i pokazuje osobowość człowieka. Zatańczymy choreografię dwie. Ja z zespołem zatańczę z pomponami choreografię, jak widać, marynarską.
Jest to pierwszy konkurs po dwóch latach przerwy, kiedy wszystkie nagrania były online, a dzisiaj w końcu możemy przed publicznością, z emocjami, z czekaniem na wyniki, więc bardziej już nie możemy się doczekać startu.
Przegląd taneczny w Ozimku to już tradycja. Wydarzenie pozwala na integrację, ale również na pogłębienie swojego scenicznego doświadczenia.
Mamy zespoły w czterech kategoriach wiekowych z podziałem na promocje i finały. Promocje to zespoły początkujące, które dopiero zaczynają swoją drogę na scenie, ale mają możliwość już występów i nagrodzenia na swoim poziomie. Oraz zespoły profesjonalne, które już od lat startują w zawodach na rangi polskiej i międzynarodowej. Mamy show dance, street dance, disco dance, taniec współczesny i jest taka kategoria plus trzydzieści open i tam startują zespoły już te dojrzałe, czyli osoby do trzydziestego roku życia, ale przeważnie to są naprawdę dużo starsze osoby i tam są wszystkie style tańca pomieszane.
Makijaż, strój, a przede wszystkim dobry występ. Jury wieloaspektowo oceniało tancerzy.
Stroje mega przyciągają uwagę, to jest normalne. Jak ktoś fajnie się ubierze na ulicy, to od razu nas złapie i tak samo jest tutaj na scenie. Jeżeli grupa fajnie wygląda, wszystko to ma e, fajną całość, spójność tego wszystkiego i, i dzieciaki się dobrze prezentują na scenie, to od razu zwracają, jakby przyciągają uwagę, więc jakby u mnie to mówię, takie jakby kroki, technika, e, stroje i muzyka. To są takie głównie rzeczy, które sobie gdzieś tam je łączę ze sobą.
Ja w ogóle czerpię z tego tyle radości, że mogę tutaj być i że mogę to oglądać, więc to jest dla mnie wspaniałe doświadczenie.
Ja w szczególności oprócz tańca doceniam em, pokazanie emocji, jak ktoś jest w tańcu, charakter, szczególnie em, chciałbym zobaczyć dynamikę, jak człowiek operuje tym tańcem, jak operuje e, z sobą, jak chce przekazać e, taniec przez ruch.
Zaprezentowali się w różnych kategoriach wiekowych, od dzieci po dorosłych. Przyjechali z różnych części Polski, a to podkreśla wyjątkowość tej imprezy.
Ja sam zaczynałem jakby na swoich pierwszych zawodach, wziąłem udział, jak miałem cztery latka. Ja bałem się w ogóle wyjść. I żeby wyjść na ten, na, na, na turniej, w ogóle wyjść na parkiet, to mama mnie musiała przekupić e, pasem kowbojskim, czyli dać mi po prostu e, jakąś nie, e, zabawkę, żeby po prostu wyjść na scenę, ale od tego się zaczęło i tak jeden turniej, drugi turniej, trzeci turniej, czwarty, potem jakieś większe zawody, więc wydaje mi się, że jak najbardziej budowanie tej Kariery od takich zawodów, czy innych oczywiście przeglądów tanecznych, czy festiwali, czy turniejów tanecznych. Dobry początek, żeby zacząć być może jakąś tam wielką karierę taneczną.
To był w Ozimku bardzo taneczny i pełen artystycznych doznań dzień. Wszystkim uczestnikom gratulujemy swoich występów i życzymy dalszych sukcesów.